Cześć, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Agnieszka, mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku i dzisiaj zapraszam na gorący filmik, na który wiem, wiele z Was czekało, a mianowicie opowiem Wam, jak wygląda w tym momencie podróżowanie między Anglią a Polską, a także jak wygląda droga powrotna. Opowiem Wam o dokumentach, które wypełniłam, o dokumentach, które są potrzebne. Chcę Wam też powiedzieć, że sytuacja zmienia się dosłownie z dnia na dzień. Także całkiem możliwe, że ten film nie będzie aktualny za kilka tygodni, za kilka miesięcy. Oczywiście najlepszymi stronami do sprawdzenia aktualnych informacji są strony rządowe i polecam sprawdzenie zarówno strony rządowej kraju, z którego się wyjeżdża, a także kraju, do którego się wjeżdża, gdyż zasady z każdego kraju są zupełnie inne i tutaj możemy brać pod uwagę wiele, wiele różnych aspektów, o których oczywiście będę miała ochotę Wam tutaj powiedzieć. Musicie też wiedzieć, że mam jak najszczersze intencje, także proszę e, sprawdźcie jeszcze wszystko przed wyjazdem, bo nie chciałabym, abyście, wiecie, wylądowali na lotnisku, a okazuje się, że nie macie jakiegoś dokumentu, który jest potrzebny do podróżowania. No dobra, to zaczynamy. Ci, co znają mnie od jakiegoś czasu, pewnie wiedzą, że jestem osobą, która lubi mieć wszystko zaplanowane, przemyślane i chociaż lubię spontan, ale w wypadku podróży międzynarodowych jednak wolałabym mieć wszystko, wiecie, zamknięte na tip-top. I nie mogło być inaczej w przypadku właśnie tego wyjazdu. U mnie problem był taki, gdyż miałam ważny cel podróży, bo ja wyjeżdżałam jeszcze w czasie, kiedy um, podróżowanie jest nielegalne, było nielegalne i z, ze względów turystycznych oczywiście są wyjątki um, i dlatego przed wyjazdem na stronie rządowej Wielkiej Brytanii wypełniłam taką deklarację, Declaration for International Travel. I mogę Wam tutaj powiedzieć, bo tutaj akurat mam tą rozpiskę, że jeżeli na przykład Waszym celem podróży jest praca, jesteście wolontariuszami dla jakiejś organizacji, a może jest to podróż w celach edukacyjnych, medycznych, czyli na przykład jesteście chorzy i potrzebujecie jakiegoś um, specjalnego operacji, załóżmy, która może odbyć się tylko w danym kraju. Jeżeli to jest um, pogrzeb, um, a także kończycie wizytę, która była w danym, akurat właśnie na terenie Wielkiej Brytanii. Um, Na przykład jeżeli wasze dzieci albo rodzice mieszkają w innym kraju, to też jest możliwość do tego, aby odwiedzić um, je. A także ja miałam kolejny powód i w moim przypadku to był brat, to był ślub mojego brata. I tę deklarację wypełniacie jeszcze przed, przed wylotem. I muszę Wam powiedzieć, że tej deklaracji nikt mi nie sprawdzał na lotnisku ani w żadnym innym miejscu, ale chcę Was też ostrzec, bo słyszałam, rozmawiałam wczoraj na ten temat z moją koleżanką, e, która też może ze dwa miesiące temu e, pojechała e, na wakacje do Brazylii, tylko podała jakiś taki, nie wiem, bardziej banalny powód tego wyjazdu. I wyobraźcie sobie, że po miesiącu od jej powrotu skontaktowały się z nią służby, nakładając dziesięć tysięcy kary, e, twierdząc, że powód jej wyjazdu nie był e, tak ważny i ona się do, do tego będzie apelować. Nie wiem w sumie, jak to się rozwiąże, ale mówię Wam o tym, E, tak to wyglądało mm, wcześniej. E, deklarację wypełniłam na wszelki wypadek, e, chyba jeszcze z tydzień <laughs> przed moim wylotem, bo w tamtym momencie jeszcze nie zarezerwowałam żadnego lotu, gdyż nadal zastanawiałam się, czy, czy powinnam to zrobić. Ja czekałam do piątku, e, to jeśli się nie mylę, był chyba dziewiąty albo dziesiąty maj, z tego względu, bo liczyłam tak cichutko na to, że może Polska będzie na zielonej liście krajów, co wiązałoby się z tym, że nie będę musiała mieć kwarantanny po przylocie. Niestety okazuje się, że Polska jest na pomarańczowej liście, czyli kwarantanna nadal obowiązuje wszystkich, z małymi wyjątkami, to możecie sprawdzić na stronie internetowej, ale o powrocie powiem Wam za sekundę. W każdym razie e, właśnie po piątku, kiedy te informacje zostały potwierdzone, że Polska jest jednak na tej pomarańczowej liście, e, podjęłam decyzję, że znalazłam tańszy troszeczkę lot i podjęłam decyzję, że jednak e, przylecę i e, wybrałam e, tym razem linię Ryanair. Z innego lotniska też nie zazwyczaj latamy, latałam ze Stansted. I na lotnisku e, wszystko wyglądało tak jak przed pandemią. Nie wiem, czy pamiętacie, ale ja rok temu też nagrałam Wam film, w którym opowiadałam, jak wygląda podróżowanie w czasie pandemii z dziećmi i wtedy zasady były kompletnie inne, teraz są inne, a jestem więcej niż pewna, że jeżeli zdecydujemy się pojechać do Polski na wakacje, to te zasady będą po raz kolejny zmienione. A muszę Wam też powiedzieć, że warto jest śledzić to, na jakiej liście będzie Polska, a także inne kraje, do których chcecie podróżować. I te decyzje będą podejmowane mniej więcej co trzy cztery tygodnie. Od tego, od czego zależą te decyzje, na jakiej liście znajduje się dany kraj? Od ilości szczepień w danym kraju, od ilości zachorowań, a także od tego, czy na przykład nie są odkryte jakieś nowe warianty choroby, tak jak na przykład dzieje się w przypadku teraz Wielkiej Brytanii, kiedy przyszedł do nas ten wariant z Indii. Ja z Londynu, z lotniska Stansted wylatywałam w środę dwunastego maja i przy odprawie nie, nikt mnie nie pytał ani o tą formę, o której Wam powiedziałam wcześniej, ani o to, czy zrobiłam test przed wylotem, ani o szczepienia. Dosłownie nikt z nikogo nie interesowało. Odprawa wyglądała zupełnie tak, jakby nie było wirusa. No oczywiście na lotnisku było wiele mniej ludzi, też liczba lotów jest ograniczona.
Tak wygląda sytuacja na lotnisku Stansted. Jest ósma rano. Jest pusto, dosłownie tam jest może dwadzieścia osób.
To też się właśnie wiązało z jednym z problemów, jakie miałam w ogóle z organizowaniem całego wyjazdu, bo loty nie są codziennie, tylko w określone dni i kiedyś na przykład tych lotów było trzy dziennie, a teraz to jest jeden lot dziennie. Tak jak mówię, z, ale to wszystko jest spowodowane tymi właśnie ograniczeniami. Na dzień czy dwa przed wylotem dostałam też wiadomość od firmy Wizz Air, w której były napisane, jakie muszę wypełnić formy właśnie przed przylotem do Polski. I te formy wypełniłam wcześniej oczywiście, bo sobie wydrukowałam, ale jeżeli ich nie macie, to one są też rozdawane w samolocie i właśnie załoga mm, samolotu zbiera te formy i wrzucają do takiego pudełka. To jest właśnie na wypadek, jeżeli ktoś by ewentualnie w samolocie zachorował na kowida i wtedy oczywiście te wszystkie osoby musiałyby się udać na, na kwarantannę. No i to właśnie w Polsce zaczynają się schody. Ja wylądowałam w Warszawie na lotnisku Modlin.
I tam czekałam ponad półtorej godziny. Byłam ostatnia w kolejce, to też troszeczkę moja wina była, bo pomogłam jednej pani z wózkiem, jedna miała dziecko i wózek rozkładany, także zamiast biec, wiecie, tam do kolejki, tak jak inni to zrobili, to ja w sumie byłam ostatnią osobą, dlatego to tak długo trwało. I to właśnie na granicy polskiej Straż, Straż Graniczna decyduje o tym, e, przeglądając wasze dokumenty, analizując wasze dokumenty, e, czy właśnie jesteście zwolnieni z kwarantanny, czy na tą dziesięcio kwarantannę musicie, dziesięciodniową kwarantannę musicie iść. I w moim przypadku osoby zaszczepionej dwoma dawkami nie musiałam mieć żadnej kwarantanny, wystarczyło, że pokazałam paszport, tak jak zwykle, pokazałam kartę szczepień i zostałam z kwarantanny automatycznie zwolniona. Jeżeli chcecie, jeżeli się boicie, że na przykład ta kartka nie wystarczy, w moim przypadku tak było, wiem, że niektórzy z Was ją zgubili, można też ściągnąć aplikację N H S, z tym, że ostrzegam, że ściągnięcie tej aplikacji i załadowanie danych zajmuje ponad czasami tydzień, bo w tym momencie dużo osób właśnie zaczęło się tym interesować, dużo osób zaczęło robić. E, tutaj po prostu trzeba wpisać swoje dane. Wiem, że też musiałam, pamiętam, podać, zrobić skan swojej twarzy, aby wysłać, jeśli się nie mylę, też jakieś zdjęcie dokumentu potwierdzające moją tożsamość i oni w tym momencie w tej aplikacji mają em, moje dane, co może w przyszłości zaowocuje tym, że to właśnie będzie ten e, covidowy paszport, tak, właśnie w tej aplikacji. Ale w, w tym momencie e, moja karta szczepień w zupełności wystarczyła i em, nie miałam żadnej kwarantanny. Inaczej jest w przypadku osób, które szczepienia nie mały, nie miały. Anglia nie jest w strefie Schengen, dlatego testy z Anglii nie są akceptowane na terenie Polski i dlatego w Polsce na granicy jesteście, będziecie poproszeni o wykonanie testu. Możecie ten test zrobić na lotnisku. Em, tutaj pokażę Wam zdjęcie takiej budki, która jest zaraz obok i tam kolejki przed i po wylocie zawsze są ogromne, e, no bo ludzie myślą, że muszą zrobić ten test na lotnisku, ale niekoniecznie, bo macie czterdzieści osiem godzin na to, aby ten test wykonać i na przykład możecie wrócić do waszego, dojechać do, do, do waszego miejsca docelowego i w mieście docelowym właśnie taki test zrobić, oczywiście uważając na to, aby ta firma, która ten test Wam wykonała, e, była w stanie załadować te dane na stronie sanepidu, aby po prostu Was z tej kwarantanny zwolnić. Dlatego to tak długo trwało na lotnisku w Polsce, bo, e, wszystkie osoby przede mną, które nie miały szczepienia, e, albo które nie miały dokumentów pewnie, wiecie, udowadniających, że może są właśnie w biznesie albo coś innego, one musiały iść na kwarantannę i ten, wiecie, strażnik musiał wpisać dane, gdzie będą się zatrzymywać z numerem telefonu i z danymi, dlatego to tak długo trwało. Um, i, mm, i to tyle, chyba. Mam nadzieję, że wszystko Wam powiedziałam. Dobra, teraz e, ja już jestem w Polsce, tak, i wracałam w poniedziałek, czyli poniedziałek siedemnastego maja. Jest to dzień, pierwszy dzień, kiedy zostały podniesione restrykcje związane z podróżowaniem. I ja też właśnie liczyłam na to, bo wiedziałam o tym, że wrócę w poniedziałek, bo nie było lotów chyba nawet w sobotę, w niedzielę, jeśli się nie mylę. Poniedziałek to był pierwszy dzień.
I tak naprawdę liczyłam na to, że Polska będzie te zielone liście, ale niestety nie jest. Co wiąże się z tym, że w tym momencie jestem na dziesięciodniowej kwarantannie. Zaraz Wam opowiem, jak to wygląda, ale jeszcze przed wylotem musiałam zrobić kilka, kilka rzeczy, które były bardzo istotne i bez nich nie wpuszczono by mnie nawet do samolotu. Mianowicie przed wylotem na mniej więcej maksymalnie siedemdziesiąt dwie godziny musicie zrobić test na kowida. Może to być test antygenowy albo P C R, no to zależy od Was. Oczywiście ten P C R kosztuje pięćset złotych, ten antygenowy kosztuje znacznie mniej. A jeżeli chcecie ryzykować, wiadomo, że ten antygenowe wyniki przychodzą po kilku godzinach, w niektórych przypadku nawet szybciej, dlatego niektórzy wiem, że robili go też na lotnisku, przyjeżdżając trochę wcześniej, a niektórzy robili to w rodzinnym mieście, tak jak u mnie, z tym, że polecałabym e, zadzwonić i zapytać, e, czy dane miejsce jest w stanie Wam wystawić zaświadczenie w języku angielskim, hiszpańskim albo, mm, jeśli się nie mylę, niemie-, francuskim, bo to są tylko te języki, które są akceptowane e, przy przylocie do Anglii. To jest bardzo ważne. E, nie może być test po polsku, musi być w tych językach, o których powiedziałam Wam wcześniej. Um, I ja zrobiłam mój na, jeżeli ktoś jest z Białego, to zrobiłam na Choroszczańskiej i też zawsze trzeba się na te testy umawiać. Nie można przyjść i po prostu sobie zrobić, trzeba się wcześniej umówić. I moje wyniki, ja zro-, zrobiłam test w sobotę i wyniki przyszły po dosłownie dwóch godzinach, dostałam je na maila, nie wydrukowałam tej kartki, miałam ją na telefonie. To jest jeden z testów, a musiałam ich kupić jeszcze kilka, o tym Wam powiem za sekundę. Koniecznością jest też wykupienie testu na dzień drugi i ósmy po powrocie do Wielkiej Brytanii. Z tym, że musicie udowodnić przed lotem, że już go zakupiliście. Tych firm w tym momencie na rynku jest wiele, problemów z nimi też jest dużo niestety. O problemach może Wam powiem na koniec, bo nie chcę tutaj mieszać ludziom w głowach. W każdym razie będzie on Wam potrzebny. Dostaniecie taki kod certyfikatu właśnie Waszego testu i będziecie musieli go wpisać do kolejnej formy, która znajduje się na stronie właśnie rządowej Wielkiej Brytanii i jest to strona, która się nazywa Passenger Locator Form. I tam podajecie wszystkie dane dotyczące Waszej podróży, skąd przyjeżdżacie, przez jakie kraje przejeżdżacie. Tam musicie też podać informację, z jakiej firmy kupiliście test, kiedy dokładnie wracacie, jaki jest numer Waszego siedzenia, także to wszystko jest dokładnie tam musi być wpisane. Ja ponownie tej formy też nie drukowałam, tylko miałam ją tutaj, wiecie, na telefonu zapisaną. Ona jest w takim dokumencie, w typie dokumentu P D F. I kiedy e, przyjechałam na lotnisko Modlin, e, pytano mnie o wszystko, czyli nawet nie byłam w stanie przejść przez bramkę, tylko od razu po tym momencie, kiedy zdałam bagaż, e, zostałam pytana, czy mam test negatywny, czy mogę pokazać w języku angielskim, czy mam tą formę, czy mam ten test zarezerwowany na dzień drugi i ósmy. No i e, po tych właśnie wszystkich informacjach można przejść e, dalej.
Sam powrót do Wielkiej Brytanii też mnie zaskoczył, bo myślałam, że właśnie to, co będzie się działo na granicy w Anglii, będzie o wiele bardziej skomplikowane, ale okazało się banalnie proste, kolejek praktycznie nie było, no bo tak jak mówię, to ci strażnicy graniczni w Polsce mieli za zadanie sprawdzić tak naprawdę te wszystkie dokumenty, a te osoby, które siedziały już na granicy w, w Londynie, one tylko po prostu potwierdzały to, co sprawdzili ci w Polsce. Um, I ja jeszcze dodatkowo zarezerwowałam sobie test, e, test to release, który powinnam wykonać piątego dnia mojej kwarantanny. Ja przyjechałam w poniedziałek, czyli pierwszy dzień mojej kwarantanny to wtorek. Um, I dzisiaj, czyli w środę, powinnam wykonać e, mój pierwszy test. I tutaj pojawił się problem, bo test nie przyjechał. E, ja już od wczoraj dostawałam dwa telefony od e, tych e, rządowych e, firm pytających, czy się izoluję, czy znam wszelkie zasady, które powinnam przestrzegać.
Okay, so and following on, as part of the COVID nineteen response, you are required to quarantine at the address stated on your passenger locator form for ten days, starting from the day after you arrived in the U K. During this time, you are legally required to take a COVID test on day two and day eight, and failure to do so may result in prosecution. As you have opted into the test to release, you will also take a test on day five. If the day five test is negative, you may stop quarantining, but you must still take a further test on day eight. And then during your quarantine period, you may receive visits from the test and trace team to confirm you are isolating at the address you provided on the passenger locator form. Are you aware of this?
Yes, I am. Um, rozmowa trwała mniej więcej dziesięć minut. E, I e, no, podałam im wszystkie informacje takie, jakie są i cały czas czekam. Powiedziałam im też, że niestety mój test nie przyjechał. I wczoraj wieczorem dostałam też telefon od y, e, właściciela albo nie wiem, kogoś, kto pracuje dla firmy, z której zamówiłam test. I on mi powiedział, że mój test nie przyjedzie na czas, że jeżeli chcę, to mogę się już kontaktować z N H S i oni postarają mi się wysłać te testy. I ja, słuchajcie, byłam tak zła i ten facet był taki, taki wiecie, spokojny, przyjemny. Mówię, przepraszam, ale niestety mam tak dużo tych osób o te testy prosi, że my się nie wyrobiliśmy. A plan był taki, ja zamówiłam go jeszcze, tak jak mówiłam Wam wcześniej, na kilka dni przed wyjazdem, także miał przyjechać do mnie w poniedziałek, czyli w dniu mojego przyjazdu, a jeszcze nie przyjechał. Zadzwoniłam później też na stronę N H S i przedstawiłam im problem. Oni powiedzieli, że jeszcze mogę poczekać jeden dzień. Jeżeli nie przyjedzie do dnia trzeciego, to wtedy powinnam złożyć skargę na nich, a dodatkowo e, oni wtedy mi wyślą test z N H S-u. Ten test na dzień drugi i ósmy to jest ten test P C R, który jest troszeczkę droższy i to jest też nic innego jak maszynka do robienia pieniędzy. E, Różnica w cenie jest ogromna. Muszę Wam powiedzieć, że w niektórych miejscach możecie zrobić ten test za sto funtów, chodzi mi ten dwudniowy. W niektórych miejscach możecie go zrobić za dwieście pięćdziesiąt trzysta. Ja wiem, że teraz ceny też się zmieniają.
Od siedemnastego maja też niektóre kraje są na zielonej liście i podróżowanie w celach turystycznych jest już dozwolone. I niektóre firmy też turystyczne, a także firmy przewozowe typu Wizz Air czy właśnie jakieś inne linie lotnicze, one same podpisały umowy z niektórymi firmami robiącymi te testy, aby te koszty podróżowania zmniejszyć, bo jakby nie patrzeć, to jest dodatkowy, naprawdę ogromny koszt. Ja podróżowałam sama, także to jeszcze, znaczy to jest, są duże pieniądze, ale jeżeli na przykład bym miała podróżować całą rodziną, to yy, nie wiem, czy to się po prostu opłaca. Tutaj niestety tego nie można inaczej, inaczej określić. Czyli e, dzisiaj jest dzień drugi mojej kwarantanny, dzień, w którym powinnam wykonać test, e, wiecie, i wysłać go do analizy, ale niestety nie mogę tego zrobić, bo mój test jeszcze nie przyszedł. Dzisiaj dostałam wiadomość, że został podobno wysłany, także może przyjdzie jutro, ale co się obawiam, bo ja chcę do pracy i muszę do pracy wrócić jak najszybciej. Wykupiłam sobie też ten test na dzień piąty e, i aby uniknąć właśnie tego wysyłania i czekania na wyniki, pomyślałam, że lepiej będzie, jeżeli pójdę do jakiegoś miejsca, licząc na to, że właśnie test robiony na miejscu, wyniki będę otrzymam szybciej. I zamówiłam sobie test z Bootsa. Nie wiedziałam, że są i też, słuchajcie, cena jest w miarę atrakcyjna w porównaniu do tych innych firm czy aptek, które takie testy proponują. Um, ale co się okazało, wczoraj jeszcze dostałam potwierdzenie od tego pana, z którym rozmawiałam z N H S, że jeżeli nie będę miała najpierw negatywnego wyniku po moim drugim dniu, to nie będę mogła zrobić tego testu na dzień pią- w dniu piątym. I jestem okrutnie zła, no bo jakby nie patrzeć, ta firma spowalnia cały ten proces. Ja to wszystko zaplanowałam, wszystko, wiecie, kupiłam wcześniej, a okazuje się, że oni po prostu, a oni po prostu nie wywiązali się z umowy. Za te dwa testy zapłaciłam um, sto czterdzieści funtów, e, za ten test w Bootsie zapłaciłam dodatkowe sto funtów. Um, jeszcze, ale, no właśnie, zobaczymy. Chociaż jechałam, leciałam z takim panem, który mi powiedział, słuchajcie, że on też chciał wykupić ten pięciodniowy, ale zadzwonili do niego e, z tej N H S Track and Trace i powiedzieli, że ktoś w samolocie miał COVID i on się i tak i tak musi izolować przez te dziesięć dni. Także nawet jakby wydał te pieniądze, wiecie, w tym piątym dniu, to i tak i tak musiałby tą izolację do końca odbyć. Ja pewnie na Instagramie już zrobię Wam y, taki, wiecie, update, co się stało, bo sama nie wiem, jak to będzie wyglądało. Dzisiaj jest środa, tak? Jutro przyjdzie test, mam nadzieję, czyli nawet jeżeli bym go wysłała, wiecie, od razu, to nie ma szans, żeby do soboty miała wyniki. Chyba że stanie się cud, ale nie wiem. Okej, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że film Wam się przydał. Pamiętajcie, że najlepszymi stronami do sprawdzania informacji są te rządowe, gdzie znajdziecie aktualne, a także rzetelne informacje na temat Waszej podróży, a także dokumentów, których będziecie potrzebować do jej wykonania. Życzę Wam szczęśliwych wakacji i do zobaczenia, usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa!